Siemanko ludziska, witam w rapie ko, koło domu Kamila Beresia, zaraz będzie rap. Pozdrawiam byłą mordeczkę. Trochę kontakty się nasze zepsuły, ale co tam, myślę, że się ucieszy z tego bitu. Może to koło podniesie na duchu, także lecimy z tym.
Misery.
Smutna chwila w życiu jest, problemy nadal są. Nie mogę o tym zapomnieć, przestań w końcu naciskać. Ja nie wybaczę nigdy ran, które są mi już robione, ale spoko, już bez obaw. Samotność nie aż tak mi straszna, oczywiście tak jak co roku. Ja nie obchodzę żadnych walentynek, dla mnie <clears throat> to nie żadna miłość. No i super dzień, taki dzień to ja mam w dupie, mówiąc za przeproszeniem. Ja nie obchodzę walentynek, to dla mnie przeklęty dzień. Jak ktoś lubi walentynki, okej, dobra, niech im będzie. Ja nie będę protestować. Inne pary zakochane po uszy, ich miłość znów rozkwita, a moja niestety nie, bo ja nie mam w ogóle żadnej dziewczyny. No i nie będę jej mieć, bo nie potrzebuję żadnej dziewczyny. Samotność jest mi pisana oczywiście, wolność to jest najlepsza, bo cię nikt nie pogoni, no i nie skarci, więc masz właśnie dużo czasu dla siebie, żeby pewne sprawy sobie poprzemyślać, no i nad niczym w życiu nie rozmyślać. Dla mnie to jest w życiu rozłąka, żeby była odwiedzona na rowerze łąka. Yo, dziękujemy za uwagę i za ten beat. Trochę z rozkuchą, trochę tutaj z przekonaniem, trochę musiałem podnosić tony, także dzięki ko Kamila Beresia domu za ten beat i w ogóle pozdrawiam byłą mordeczkę. Była spoko mordeczka, kiedyś były kontakty z nim dobre, a teraz to wiadomo, że się zepsuło, że trochę popścikaliśmy się przez nagrywki, trochę poobrażaliśmy się, ale myślę, że kiedyś to wróci do normy, choć w to nie wątpię, że tak się stanie. Ale myślę, że, że coś tam się odbuduje, tak relacja, tak jeden przez dziesięć w ogóle. Także pak, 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 lecimy z tym. Dzięki, pozdro.